Sezon zasadniczy Ekstraligi, doskonałe występy indywidualne i na koniec brązowy medal w drużynie. To udane rozgrywki dla tenisistek stołowych AZS Uniwersytet Ekonomiczny, choć na finiszu nieco do szczęścia zabrakło, bo przecież jeszcze przed pierwszymi grami półfinałowymi było wiadomo, że wrocławianki mają co najmniej brąz. W pierwszym starciu z Polmlekiem, mimo porażki 0-3, wcale nie było to jednostronne spotkanie. Inauguracyjną partię przegrała nasza Yun Kui Xi, uległa Wenting Ma 2-3. Starcie dostarczyło ogromnych emocji. Chinka z Wrocławia dwa razy prowadziła 1-0 i 2-1, ale ostatecznie to zawodniczka gospodyń zainkasowała decydujący punkt. Nie wiadomo czasem, czy to starcie nie ustawiło całego półfinału. W drugiej konfrontacji nasza Natalia Bajor, bez wątpienia wielka gwiazda tego sezonu, przegrała z Białorusinką Darią Trigolos 0-3. Faworytką co prawda była późniejsza zwyciężczyni, która jest wyżej w zestawieniu najlepszych zawodniczek świata, ale liczyliśmy na trochę więcej. Na koniec zagrała Katarzyna Węgrzyn i zagrała bardzo dobrze. Do triumfu chyba zabrakło jej tylko szczęścia. Skończyło się przegraną 2-3 i cały mecz nie zakończył się dla naszych zdobyciem choćby jednego punktu. Jego w końcowym rozrachunku, patrząc na cały półfinał, po prostu zabrakło. We Wrocławiu nasze rozpoczęły fantastycznie. Najpierw Xi pokonała Trigolos 3-2, później Bajor wygrała z Ma także 3-2 i wtedy przyszedł występ młodej Anny Węgrzyn. Po trzech setach prowadziła 2-1, ale dwie kolejne partie padły łupem niestety jej rywalki. Na otarcie łez jeszcze triumf Xi. Szkoda, ale za walkę bardzo zawodniczkom z Wrocławia dziękujemy. Brązowe medale, choć zostały przyjęte jako porażka, na pewno za chwilę dadzą dużą satysfakcję. A my czekamy już dziś na kolejny sezon.